Umiłowani w Chrystusie. Każda msza święta pierwszego nowo wyświęconego kapłana, niezależnie od tego, czy jest to ta zupełnie pierwsza, czy też minęło od czasu święceń jeszcze trochę czasu, ale nie na tyle, żeby olej święty nałożony przez biskupa na dłonie kapłańskie wysechł, powinna skłonić nas do refleksji nad istotą kapłaństwa, nad istotą kapłaństwa Chrystusowego. Każdego neoprezbitera powinniśmy zatem z największą radością przyjmować pośród nas i z największą radością doceniać tę łaskę, która stała się jego udziałem, ale nie tylko dla niego, lecz dla nas wszystkich. I doskonałą sposobnością do tego, aby rozważyć to, czym jest kapłan, jest dzisiejsza Ewangelia. Opatrzność Boża jakby sama tak naprawdę zgotowała nam doskonałą sposobność do tego, aby przypomnieć sobie, czym jest kapłaństwo katolickie. To dzieło życia Jego Ekscelencji arcybiskupa Marcelego Lefebvre, który właśnie jako ukoronowanie całego swojego życia postanowił, a raczej opatrzność Boża postanowiła za niego, aby właśnie w formacji kapłanów katolickich się poświęcić. Kiedy przeniesiemy się wyobraźnią do Rzymu, do jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc tego miasta, niegdyś centrum świata, dziś coraz mniej widocznego centrum świata duchowego, to na jednym z najbardziej rozpoznawalnych zakątków owego miejsca, mianowicie na Forum Romanum, zaraz przy jego wejściu, vis-a-vis Kapitolu, zobaczymy pewną budowlę. Budowlę wzniosłą, budowlę mimo 1900 lat, które dzielą nas od czasu jej powstania, zachowaną w doskonałym stanie, ozdobioną rozlicznymi płaskorzeźbami i licznymi napisami. Budowla, która mimo blisko 2000 lat olśniewa nas ciągle precyzją swojego wykonania, rozmachem, z jakim została wykonana. I nad ową budowlą, właściwie nad niej znajdziemy inskrypcję, która głosi, komu została ona wystawiona. Tą tajemniczą budowlą do całkiem niedawna przysypaną przez grube zwały rzymskiej ziemi, kiedy to Forum Romanum służyło już nie jako miejsce świetności Rzymu, ale pole, na którym wypasały się rzymskie krowy, jest łuk triumfalny Tytusa.
Temuż cesarzowi poświęcony. Dlaczego Rzymianie wystawili temu cesarzowi na wejściu do samego Forum Romanum ten wielki łuk? Aby upamiętnić jego zwycięstwo. Dokładnie to zwycięstwo, dokładnie tą zwycięską operację wojenną, jakbyśmy powiedzieli, którą zapowiada w dzisiejszej Ewangelii Pan nasz Jezus Chrystus. Rzymianie wystawili bowiem ów łuk Tytusowi na cześć imperatora po tym, jak okrutny, bezwzględny sposób zwycięsko dokonał oblężenia Jerozolimy, zrównując nią oraz znajdującą się w niej świątynię jerozolimską ze ziemią. Wiemy, ile niespotykanych wcześniej w historii okrucieństw wiązało się ze zdobyciem tego miasta, które to oblężenie trwało długo, wiązało się z licznymi ofiarami, z konkretnymi dramatami ludzkimi, z niesamowitym okrucieństwem, także nawet sam Tytus wzdragał się na myśl o wspominaniu tego, co też wydarzyło się w zniszczonej przez niego Jerozolimie. Możemy przypuszczać, że Żydzi, którzy mieszkali w Rzymie od II wieku, począwszy ze zgrozą na ów pomnik klęski świętego miasta spoglądali i pewnie z ulgą przyjęli, że wraz z upływem czasu, zwłaszcza po najeździe Gotów, najeździe Germanów, ów pomnik zaczął podupadać i z czasem został przysypany przez te zwały rzymskiej ziemi. I kiedy tak myślimy o owym pomniku upamiętniającym dzisiejsze proroctwo płaczącego nad Jerozolimą Pana naszego Jezusa Chrystusa, to nie sposób nie dopatrzyć się, tak jak czynili to ojcowie Kościoła, tej treści, której tylko i wyłącznie obrazem ów pomnik jest. Moi drodzy, człowiek bowiem zwykł był wielokrotnie w swoim życiu sam wystawiać takie właśnie pomniki na cześć swoich klęsk. Bowiem zniszczona Jerozolima oprócz konkretnego zniszczonego miasta, oprócz konkretnego znaku podkreślającego koniec pewnej epoki, jest także obrazem duszy ludzkiej, ilekroć ta odwróci się Pana Boga i dobrowolnie upadnie w grzech śmiertelny. A owe łuki triumfalne Tytusa to nic innego, jak tylko trwanie, nasze trwanie w okolicznościach, w złych znajomościach, które ciągle na nowo posuwają nas do tych samych grzechów. Gdyby tak nie było, Kratki konfesjonału nie byłyby przez nas odwiedzane tak często. Rzeczywiście, wielokrotnie wystawiamy w naszym życiu pomniki tych naszych klęsk przez to, że nie chcemy należycie poprawić naszego życia. Nie odwracamy się od tego, co doprowadziło nas do grzechu. Nie odrzucamy od siebie tych znajomości, które nieustannie stają się dla nas okazją do upadku w grzech śmiertelny. Nie zrywamy z tymi rozrywkami, które stają się dla nas przyczynkiem do odwrócenia się od Pana Boga. Nie jesteśmy w stanie nawet zerwać z tak, zdawałoby się, niepozornymi przedmiotami, jak ekran naszego telefonu czy naszego komputera, które tyle razy stały się dla nas przyczyną upadków, często upadków bardzo ciężkich, wymierzonych przeciwko najróżniejszym przykazaniom. Sami zatem stawiamy sobie pomniki naszych upadków i nie wzdrygamy się, tak jak Żydzi w starożytności, przed widokiem, który powinien przypominać nam o owej klęsce, narażając się często na niegodziwość i nieważność naszych spowiedzi. Tak bardzo zagubiony jest człowiek po upadku grzechowym, że mimo łaski chrztu dalej jesteśmy zaślepieni i sami przykładamy rękę do dzieła, które rozpoczyna w naszym życiu okupant, ten nieustannie toczący walkę przeciwko nam szatan, którego jedynym celem jest oblężenie i zniszczenie miasta naszej duszy, tak jak uczynił to Tytus w Jerozolimie. I ten właśnie pomnik zajmuje często pierwsze miejsce w naszym życiu, ale nie jest to jedyny pomnik, o którym chcemy dziś rozważać. Otóż jest bowiem jeszcze jeden pomnik, który stawia już nie nasza ludzka, ułomna natura, ale sam Pan Bóg. Pomnik, który przypomina nam już nie o naszej klęsce, ale o zwycięstwie, zmartwychwstaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, zwycięstwie nad grzechem osobistym każdego z nas i nad wszystkimi grzechami razem, zwycięstwem nad szatanem i nad wszystkimi jego zasadzkami. I tym pomnikiem, umiłowani w Chrystusie, jest właśnie kapłan katolicki. Stawiany nam przed nasze oczy jako łuk triumfalny Chrystusa, jako znak zwycięstwa naszego Pana nad naszymi słabościami, nad naszymi nędzami, nad naszą ludzką, ale skażoną naturą. Znak zwycięstwa nad konkretnym złem, które my sami wyrządzamy i konkretnym złem, które nieprzyjaciel rodzaju ludzkiego stara się wyświadczyć na świecie.
Kapłan katolicki jest łukiem triumfalnym, który inaczej niż ten łuk Tytusa nie może zostać nigdy przysypany przez pył naszego zapomnienia, przez pył naszych zaniedbań i naszych niskich ludzkich słabości. Kapłan Chrystusowy jest pomnikiem, powiedzielibyśmy, wznioślejszym niż ten wzniesiony ze spiżu przez starożytnych, który nieustannie przypomina nam o tym, że Chrystus Pan zwyciężył, a naszym zadaniem jest teraz w owo zwycięstwo nieustannie rozpamiętywać i potędze zwycięzcy tego najwyższego imperatora ufać. Kapłan zatem Chrystusowy, sam dla siebie, ale i dla nas wszystkich, ma być zatem znakiem, na który mamy kierować nasz wzrok, aby pamiętać o tym, jaki jest cel naszego życia. Kapłan Chrystusowy jest zatem obiektem, który w naszym życiu każdy z nas powinien jak najbardziej umiłować, abstrahując od ludzkiej słabości tego czy innego sługi Chrystusowego, pamiętając o tym, kto stoi za nim, bowiem ilekroć kapłan sprawuje swoje czynności przy ołtarzu, ilekroć udziela sakramentów, udziela jakby swojego ciała na chwilę Chrystusowi, zwycięzcy, jedynemu królowi i władcy całego świata. Kapłan Chrystusowy jest dla nas zatem obrazem żywego Chrystusa. Jest on nie tyle drugim Chrystusem, alter Christus, co jest samym Chrystusem, ipse Christus. I takiego kapłana Bóg dał nam w dowodzie swojej miłości ku nam. Taki pomnik swojego miłosierdzia. I o te pomniki musimy się troszczyć. Robić wszystko, aby było dla nas widoczne i pamiętać o tym, że każdy kapłan, zwłaszcza kapłan tradycji katolickiej, dany jest nam niczym drogocenna perła. I nie dziwmy się, że tych drogocennych diamentów jest dzisiaj tak mało. Być może Panu Bogu nie zależy na ilości, ale na jakości. I stąd na całym świecie tak niewielu jest kapłanów, którzy jeszcze zachowali katolicką wiarę, którzy jeszcze zachowali swoją katolicką tożsamość właśnie jako dowodów zwycięstwa Chrystusa. Każdy zatem z nich musimy mieć w najwyższej czci, nie dla osoby, która jest nośnikiem owej godności, ale dla samego Chrystusa właśnie. I to jest wielkie zadanie, które pozostawił Bractwu Kapłańskiemu jego założyciel, arcybiskup Marceli Lefebvre.
Musimy i my dziś w XXI wieku, kiedy kapłaństwo Chrystusowe zdałoby się jest na wyginięciu, jeszcze bardziej ożywić w sobie miłość do tego wielkiego dowodu miłosierdzia Bożego, do tego wielkiego pomnika miłości Bożej wobec człowieka i robić wszystko, aby świętość kapłaństwa Chrystusowego chronić. Ile sił, ile tchu. Pamiętajmy o tym, rozpamiętując historię proroka Eliasza, że dobry Bóg może posłużyć się jednym tylko i wyłącznie prawdziwym prorokiem Bożym, aby pokonać wszystkich, tak jak miało to miejsce właśnie w życiu proroka Eliasza, kiedy jeden on sam przeciwko 400 prorokom, fałszywym prorokom Baala i Asztarte pokazał, kim jest, kto jest prawdziwym Bogiem i kto jest jego prorokiem. Nie dziwmy się zatem, że Pan Bóg w dalszym ciągu tak niewielką liczbę dusz wybranych dopuszcza do tej wielkiej godności kapłańskiej, ale z największym spokojem wyczekujmy momentu, kiedy ta niewielka garstka, podobnie jak jeden Eliasz przeciwko 400 fałszywym prorokom, ukaże triumf, przyłoży się do triumfu zwycięstwa Chrystusa Pana i prawdziwego kapłaństwa Chrystusowego. Każdy neoprezbiter, zwłaszcza każdy nowy kapłan dany przez opatrzność Bożą naszemu małemu bractwu kapłańskiemu świętego Piusa X, ma być dla nas takim znakiem nadziei, ma być dla nas takim znakiem triumfu, ma być dla nas takim pomnikiem miłosierdzia Bożego. I za ten znak chcemy Panu Bogu dziękować. Chcemy dziękować Panu Bogu za to, że ksiądz Jan oraz jego towarzysze odpowiedzieli na to wielkie wezwanie Boże, aby całe swoje życie oddać na służbę Bożą i stać się dla nas żywymi pomnikami miłosierdzia Bożego, które trwalsze niż ten łuk triumfalny Tytusa, pamiętać, przypominać mają nam o tym, kto jest prawdziwym zwycięzcą, za którym my mamy teraz iść. Prośmy zatem dobrego Boga przez niepokalaną patronkę tej świątyni o to, aby raczyła zlewać obfite deszcze swoich łask nie tylko na księdza Jana, którego dziś możemy gościć pośród nas, ale na każdego kapłana, każdego prawdziwie, tradycyjnie katolickiego kapłana, który niech będzie dla nas po wsze czasy dowodem nieustannego miłosierdzia Bożego ku całemu rodzajowi ludzkiemu. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.